Szpilki.
Roku, jak w sztafecie przekazuję pałeczkę. Nic nielegalnego, nadal piona bita z Leksiem. Pomówiony został mój ziomeczek i beatmaker. Trafię w dobre imię tylko kiedy wbiję szpilkę w serce. Bramy roku, jak w sztafecie przekazuję pałeczkę. Nic nielegalnego, nadal piona bita z Leksiem. Pomówiony został mój ziomeczek i beatmaker. Trafię w dobre imię tylko kiedy wbiję szpilkę w serce.
Cała on fleek, jak zakładam szpilę. Sam wzrok, prócz tego nic we mnie nie wbijesz. Moje, moje szpilki, idę w nich ósmą milę. Próbowałeś się przymierzyć i się wywaliłeś. To nie tupot małych stóp, tylko stukot moich butów. Co tam znów oglądasz bardzo dobrze, wiem, że to nie YouTube. Święto zakochanych dla mnie, lecz bynajmniej nie w tym roku. Kwiatki, wstążki, czekoladki, błyskotki, mordzia, daj spokój.
Szpilki, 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 od chodzenia mam odciski? Pół miliona mam w gotówie, nie biorę pożyczki. Mam D M-y, to nie stand-uperzy, ale są komiczni. Nie tak sobie wyobrażałam te walentynki. Co to za maniana? Wino piję sama. Jednak wybiorę szampana, pozdrowienia Sanah. Kreska rozmazana, dzisiaj będzie tylko gala. Rozcięła mi oko, ja ją dalej napierdam. Mam tę moc, bawię się jak młody boss. Chociaż jestem szefową, jak Daenerys w grze o tron. Ależ skąd wierzysz w romans, to jest błąd. A zabawy zakochanych niechaj trwają całą noc, cały rok.
Cała on fleek, jak zakładam szpilę. Sam wzrok, prócz tego nic we
E, podoba mi się vibe, jaki ma Natsu w tym kawałku, tylko wkurwia mnie jedna rzecz, że vibe, który Natsu przedstawia w tym kawałku, to jest jebany clickbait i nie przedstawia go nigdzie indziej. W sensie, o co mi chodzi, to jest takie... Każdy, kto mówi o Natsu, każdy z youtuberów, który ją poznał, właśnie mówi o niej w ten sposób, że to jest kobieta z jakimś tam charakterem, że jakoś tam potrafi się wypowiedzieć, jakoś tego, po czym oglądasz jej materiały i wszystkie są takie przyjemne, cieplutkie, milusie, kochane, zdesperowane na wyświetlenia. Szkoda, że nie jest to bardziej w tym stylu. Szkoda, szkoda. Bo na chwilę obecną mi się podoba.
mnie nie wbijesz. Moje, moje szpilki, idę w nich ósmą milę. Próbowałeś się przymierzyć i się wywaliłeś. To nie tupot małych stóp, tylko stukot moich butów. Co tam znów oglądasz bardzo dobrze, wiem, że to nie YouTube. Święto zakochanych dla mnie, lecz bynajmniej nie w tym roku. Kwiatki, wstążki, czekoladki, błyskotki, mordzia, daj spokój.
Wuja! Dziwki, dziwki, dziwki na YouTubie, wszędzie dziwki. Jedne pokazują pizdę, inni są jak zwykłe pizdy. Nie jestem jak konop, nie rujnuję życia innym. Nie grzeszę głupotą, a w teamie nie byłem nigdy. Jak Wersow wchodzę no logo albo dwie siódemki. Trzy plomby wrzuca wsteczny, jestem niebezpieczny. trzysta na godzinę, w garażu stoją emki. Jebać Audi i Merole, u mnie litraż większy. Mam awersję do każdego, kto zachować się nie umie.
Chcesz wypłacać liście, bo masz pręta w dupie. Ja nie wbijam szpilek, wbijam w trumnę gwoździe. Jestem mega kotem, co obije ci mordę. Ekipa na ekipę, tylko się ustawcie w rzędzie. Mam ziomków pod sprzętem, mam w kieszeni szczękę. Pobudzony nikotyną, nie śmieć najarany ścierwem.
Skip.
To już nie omegle, a stala vista leszcze.
Już pięć miesięcy U W.
Cała on fleek,
Nitro miał fajny tekst yy, i u Nitra słyszę... Fajnie jest usłyszeć, że ktoś również coś robi po raz pierwszy. Fajnie jest usłyszeć, że równie ktoś coś robi po raz pierwszy, bo było słychać po nawice, że robi coś po raz pierwszy, ale fajnie, fajnie zabrzmiało. Jak na to, żeby robił to po raz pierwszy, to naprawdę spoko.
jak zakładam szpilę. Sam wzrok, prócz tego nic we mnie nie wbijesz. Moje, moje szpilki, idę w nich ósmą milę. Próbowałeś je przymierzyć i się wywaliłeś. To nie tupot małych stóp, tylko stukot moich butów. Co tam znów oglądasz? Bardzo dobrze wiem, że to nie YouTube. Święto zakochanych dla mnie, lecz bynajmniej nie w tym roku. Kwiatki, wstążki, czekoladki, błyskotki, mordzia, daj spokój.
Jest okej, jest lepiej niż myślałem. Czy buja mnie w chuj i czy poleciałem i będzie teraz na Song Requestie? Nie. Znaczy było tragicznie i chujowo i jebać Natsu? Też nie. Było ok. Było ok. Było ok. Spoko.